Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie na 14. rundzie wyścigu PFL Akademii. Jesteśmy aktualnie na torze Spa-Francorchamps w Belgii. Jeszcze dokłada niczym Lewis Hamilton w prawdziwej formule. Mimo że kierowcy mają do niego stratę, to on jeszcze tutaj poprawia. Jak Van der może jeszcze blokować na kierowcę Red Bulla, ale chyba tutaj mu nie przeszkodzi i jest to 41,8, stracił w trzecim sektorze, no ale i tak się poprawił, no. Zobaczmy, no prawie 60 przewagi nad Kacprem i Jagielloną. Właśnie wyniki kwalifikacji, ponad pół sekundy przewagi Fejka nad Kacprem, później Jagiellon, Kersflame, Kielkozaur, Miss. No ulubieniec naszych fanów na szóstej pozycji, ale zobaczymy, jakie będzie miał tempo wyścigowe. Niżej Holda, Jarek, Wariot na ósmej pozycji, dwóch kierowców Mercedesa w pierwszej dziesiątce. No, mogą być ze swojej postawy naprawdę bardzo zadowoleni. Na 10. Terry, 12. Modelini i zobaczymy, jak tutaj strategicznie właśnie, bo on wydaje mi się, że będzie chciał dojechać na tych może oponach pośrednich nawet do deszczu. To na spokojnie, nie będzie chciał ryzykować tutaj przebicia opony. Dalej Mariusz, Maciew, Kapibara i Spider. Trzecie światło, czwarte światło, piąte światło i ruszają o wyścig o Grand Prix Belgii. Właśnie wystartował lepszy start, wydaje mi się, że Jagiellona tutaj w trójkę będą wjeżdżać do pierwszego zakrętu. Jednak w dwójkę, Fejku cały czas na pierwszej pozycji. I tutaj skrzydła latają, nie wiem, czy nie z bolidu Renault. Zobaczmy może, jak to wygląda. No na pozycji Jagiellon przed Kacprem, tak jak już wspominałem. Mis wyprzedził Kielkozaura. Oj, kontakt tutaj, co tu się podziało? Zahamowanie do szykany, obraca się kierowca Williamsa, no niestety. Oj, oj, oj. Jagiellon niestety, no nie był to najlepszy początek wyścigu, a co warto wspomnieć, teraz Mis na czwartej pozycji. Bardzo blisko teraz wszyscy tutaj kierowcy blokują. Te przednie opony, jest tutaj atak Kielkozaura. Widzieliśmy tego. Dużo nam się tutaj dzieje na starcie, tutaj w trójkę, oj, tutaj, co to się podziało, Wariot w bandzie. Przejeżdżają przez niego kierowcy, Jagiellon 12 pozycji. Tu niestety Mis jest strasznie blisko, atak, kontakt i urwana lotka. Jeszcze Kielkozaur, wydaje mi się, przez uderzenie Misa uderzył w Kersa, który niestety obrócił się z tej kontakty. No, kolejne brudne <laughs> zachowanie Misa, ale awansował on na drugą pozycję przez to. Nie ma ataku tutaj żadnego z kierowców. Jagiellon po zewnętrznej atakuje Matsiefa i jest to udany atak kierowcy Williamsa. Ja się zostanę na nim, bo on będzie za chwilę atakował prawdopodobnie kierowcę Ferrari, czyli Mariusza.
Ma on większe opony. Wydaje mi się też, że jednak przewaga tempa u kierowcy Williamsa jest zdecydowana i teraz otwartym DRS-em i jest to spokojny atak. Tak jest, i przynosi nam skakanie na dziewiątą pozycję. Tak jest, spokojny atak, wyprzedzanie włączone w bolidzie Red Bulla. Ale czy Terry to wykorzysta? Tak jest! Mis spada na piątą pozycję. Stracił dwie pozycje w przeciągu, powiedzmy, no jednej prostej tak naprawdę. Modelini też tam skoczył właśnie przed Hołdę Jarka. Już jedną dziesiątą za Hołdę Jarkiem, jeszcze tutaj nie ma próby ataku. Ale wydaje mi się, że do bus stopu możemy już właśnie puszczać ten atak. No i tak jest. Włączone wyprzedzania. Ale znowu nam poleciał chyba kierowca Mercedesa Jakub Van der DNF. Fejku minuta 46,8. Nie wiem, jest kontakt, jest kontakt i Hołda Jarek obrócony. I Jagiellon nie ma... Dostał 5 sekund Jagiellon za kontakt z Hołdą Jarkiem, ale uszkodzeń w jego bolidzie nie widzimy. Modelini w boksie. Samochód bezpieczeństwa nie zobaczyłem. Jest samochód bezpieczeństwa przez wypadek Jakuba Wandera. Widzimy deszcz. Widzimy deszcz i teraz pytanie, czy kierowcy będą zjeżdżać. Jest, tak jest. Samochód bezpieczeństwa na tym okrążeniu zjeżdża do boksów. Widzimy, mocno zwalnia kierowca Red Bulla w stylu. Oj, 5 sekund Hołda Jarek, kolizja z Wariodem. Ale pytanie, czy to... Taki chyba Wariot uderzył w Hołdę Jarka i za to dostał karę. Kierowca Alfa Tauri, ale przenieśmy się do lidera. Mocno zwalnia stawkę, niczym Lewis Hamilton i Max Verstappen. Może nie aż tak bardzo, może jak Valtteri Bottas na Mugello, ale jest też mocne zwalnianie stawki, wiadomo, dogrzewają jeszcze opony, a tutaj na pewno odogrzanie opon nie jest łatwo, bo pada deszcz. Próbują kierowcy przytrzymać jednak, no, przytrzymać te opony do zjazdu na opony pośrednie, a teraz pamiętajmy, że jest okno boksu, które generalnie wyprowadziło na zmianę opon na opony pośrednie i ruszył kierowca Red Bulla, już ponad sekundowa przewaga. Nie zjeżdża? Nikt nie zjeżdża, czyli jadą i próbują jeszcze kilka okrążeń przytrzymać na tych oponach miękkich. Kierowcy już spokojna, spokojna. Bardzo dobry restart. Fejka, żółta flaga Kapibara w boksie, ale co tu się podziało? Kierowca się obróci, Mariusz, Maciew, Hołda Jarek w boksie, Kasper także, zobaczymy, czy zjedzie też Terry, Terry także, Jagiellon także, <laughs> też Flame, no tutaj będzie zamieszanie w boksach. Czy nie zostanie zblokowany tutaj fejku, bo tutaj naprawdę kilku kierowców, nie, Terry spokojnie, ale zjeżdżał po opony przejściowe fejku. Czy ktoś jednak spróbuje pośrednie? Nie, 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 wszyscy tej intermediaty zakładają.
Spider zostaje na oponach twardych i to on chyba będzie liderem tego wyścigu? Nie, Fejku wyjechał już. To jeszcze Wariot. Jagiellon po odbytej karze wyjechał nam przed Kersflame'em. Żółta flaga i wypadam chyba Hołda Jarek. Oj, w bandzie po Eau Rouge. Tutaj kamera <laughs> nie pokazuje kierowcy, co tu się dzieje. O, jest prawa przednia lotka uszkodzona i to bardzo mocno. I Kersflame wypada nam poza tor, ale bez uszkodzeń. Jedynie uślizg, ale naprawdę dużo czasu straconego. A już widzimy za jego plecami rozpędzonego kierowcę Alfy Romeo, czyli Misa. Idzie walka koło w koło. Tutaj piękny switchback od Kersflame'a. I Mis obrócony. Pierwsi kierowcy meldują nam się w boksie, czyli już sądzą, że to zmiana na pit stop. 9 okrążeń do końca i zjeżdżają oni po opony pośrednie. Opony z żółtym paskiem. Modelini za Kielkozaurem. Jagiellon zobaczymy. Tak jest, też opony pośrednie. Modelini będzie bardzo blisko Kielkozaura. Oj, odpuścił. Wydaje mi się, że za późno lekko skręcił. Kielkozaur wywieziony poza tor Modelini. Tutaj naprawdę twarda walka kierowców, nie odpuszcza ani jeden, ani drugi. Ale bardzo blisko jest. Teraz wjeżdżają do Eau Rouge. I teraz chyba już będzie spokojny atak kierowcy McLarena. Chociaż nie odpuszcza kierowca Red Bulla, ale chowa się za tylnym skrzydłem Modeliniego. Ale tutaj kontra, piękna kontra Kielkozaura. Widzimy powtórkę z rozrywki poprzedniego okrążenia. Jeszcze tutaj się włącza do walki Jagiellon, który wyprzedza Kielkozaura. Piękna walka tej trójki. Aż miło się to ogląda. Ale chyba nie. Po stopu. Później zahamował, ale nie ma ataku, jest kontakt. Kolejny kontakt, co tu się dzieje? Kielkozaur także uderzył. Ale czy są uszkodzenia w którymkolwiek z bolidów? Nie. Terry tutaj wyprzedza Kacpra. Kontakt tych dwóch kierowców. Chyba nie ma uszkodzenia. Ale nawet nie widziałem, kiedy Terry aż tak bardzo się zbliżył do Kacpra. To i teraz Jagiellon, walka z Modelinim. Dużo się dzieje na trzy okrążenia przed końcem. Teraz Kacper na wyprzedza. Już nie wiem, szkoda, że nie ma podziału ekranu, żeby widzieć obydwie walki naraz. Jagiellon bez DRS-u i Kielkozaur wyprzedza Jagiellona. Modeliniego chyba jest za daleko. Tak jest.
Dużo emocji. Jest atak Jagiellona po wewnętrznej. Wyjechał szeroko Wielkozaur. Jagiellon wraca nam na piątą pozycję. Musi on tutaj cisnąć, jeśli chce jeszcze w ogóle utrzymać piątą pozycję. Tutaj po tarce przejechał, to było bardzo ryzykowne. Wielkozaur. Pół sekundy Terego, ja się przenoszę zaraz do walki o drugą pozycję. Bo tutaj obydwu kierowców nie ma żadnej kary. Więc tutaj pozycja na torze będzie najważniejsza. Zobaczymy, jak tutaj się rozstrzygnie ta walka. Oj, do stopu jeszcze za daleko. Terry przedostatnie okrążenie rozpoczął nam fejku. Teraz właśnie też rozpoczynają je kierowcy na drugiej i na trzeciej pozycji. PFL Vario z najszybszym okrążeniem, minuta 45 100. Przebił jednak czas Skersa. Myślałem, że to już kierowca Racing Point będzie miał najszybsze okrążenie w tym wyścigu. Terry wypadł chyba z DRS, chociaż 90 teraz w strefie detekcji, czyli jednak jeszcze ma DRS i mocno się zbliża do kierowcy Haasa. I nie ma ataku. Gielon będzie teraz próbował wyprzedzić Modeliniego. Mniejsza ilość baterii, co tu się stało? Terry DNF! No nie wierzę. Kierowca Renault odpada z wyścigu na przedostatnim okrążeniu. I nie było ataków daleko Modelini, on musi tutaj przycisnąć. Ale odpadła lotka bolidu Red Bulla bodajże. Tak jest. Prawa przednia lotka uszkodzona u Kielkozaura, więc teraz na pewno fake, na którego za chwilę się przeniosę. Może już nawet. No pojechał on niesamowite Grand Prix, no. Kwalifikacje zdominowane. Z tego co pamiętam, tam 6,7 nad drugim. Wyścig też spokojnie przejechany przez kierowcę Red Bulla i przekraczał linię mety jako pierwszy. Cieszy się z tego zwycięstwa na pewno. Jest to jego drugie zwycięstwo w tym sezonie. Pierwsze było na Grand Prix Wielkiej Brytanii. I tak się właśnie prezentują końcowe wyniki. Na pierwszej fejku, tak jak już wspominałem, dalej Kacper, też dobry bardzo wyścig, spokojny. Kierowcy Haasa, chociaż Terry naprawdę nie ułatwiał mu zadania. Dalej Modelini, Kielkozaur, Jagiellon, Miss, Kersflame, Hołda, Jarek, Kapibara, Mariusz, Wariot, Spider, Terry, Matrzew, Jakub Van der.